Witajcie bliźnięta w waszym horoskopie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Teraz popatrzymy sobie po prostu na kilka aspektów w tym roku. Tak do mnie przyszło, więc postanowiłam, że tak zrobię. Przede wszystkim życzę Wam cudownego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niech po prostu przyniesie spełnienie Waszych marzeń i niech będzie to dla Was dobre, pozytywne, żeby Wam się wszystko tutaj poukładało, żebyście odnalazły sens Waszego istnienia. Żebyście były w dobrych, szczęśliwych, wspaniałych związkach, żebyście miały obfitość finansową i żeby Wam się po prostu wiodło. Wszystko to, czego pragniecie, wszystko to, co jest dla Was dobre, tak? Co jest zgodne z planem, z planem Waszej duszy, co, co może przynieść Wam tutaj pozytywne rezultaty, niech się tutaj u Was spełnia, niech, niech dzieje się tak, żebyście po prostu były bliźnięta kochane, szczęśliwe. Dobra. Życzenia życzeniami, a czas się brać do roboty. I mamy tak. Niespodziankę pozytywną na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Mamy z czym się trzeba zmierzyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, z czym się bliźnięta będą mierzyły. Potencjały do wykorzystania, na co macie uważać, jaka jest rada od run i energia ogólna. A zobaczcie, a, a aniołowie stoją z boku i tutaj jakby a, będą się przyglądać temu, co, co będzie się działo. Ale to też jest taka informacja dla Was, że macie tutaj opiekę z góry, że macie tutaj wsparcie z góry i a, moim zdaniem e, będzie Was to tutaj um, wspierało, tak? Będzie Was to tutaj wspierało. Wow, potencjał, macie pustą kartę. Niespodzianka. Okej. Czekajcie, bo ja coś widzę, że Wy tego nie widzicie. Nie wiem czemu. Ale tego nie widzicie, to ja Wam to wszystko przesunę jeszcze. O. Aniołek spódniczką zasłania, ale może go po prostu przekręcimy. A czemu nie? O, nawet ładnie wygląda, nie? Tak mi się wydaje. No dobra, bliźnięta. Więc teraz tak, energia ogólna to jest runa Mannaz. To jest wchodzenie na poziom wyższy. Być może dwa tysiące dwudziesty rok był dla Was trudny i być może mm, jakby przygotowywał Was na to, co będzie się wydzie-, wydziewało teraz w tym roku, wydarzało w tym roku. Dlaczego?
Dlatego, że mam tutaj runę Mannaz, która mówi o wchodzeniu na poziom wyższy, o rozwoju, o, um, o takim przekraczaniu swoich własnych możliwości. I tu jest takie duże oświecenie, takie mm, skupienie się na tym, że a, tak naprawdę nic nie muszę, wszystko mogę. Tak naprawdę wszystko jest w moim zakresie. To jest takie trochę, jakbym powiedziała, mind over matter, czyli umysł ponad ciałem. I gdzieś to Wam będzie towarzyszyło. Wy zresztą jesteście bardzo lotne, macie możliwość po prostu robienia mnóstwa rzeczy naraz, a jesteście bardzo takie mm, rzutkie, tak? Więc jakby ta runa też może Was bardzo tutaj wspierać w tym roku. I to jest Wasza energia ogólna, ale to jest też energia, która mówi, że sprawy, które będą się toczyły w tym roku, mogą znaleźć swoje, um, swoje zakończenie, swój rezultat w wyższej instancji, czyli jeżeli to będą sprawy sądowe, zdrowotne, jakiekolwiek inne, to być może nie wystarczy tutaj pierwszy sąd czy lekarz rodzinny, ale trzeba będzie gdzieś się odwołać wyżej, czyli iść do naprawdę specjalisty światowej sławy. Czyli nie wiem, ordynator, czy jakby sąd okręgowy, czy jakikolwiek inny, ale jest tutaj taka informacja, że, że wy potrzebujecie tutaj w tym roku osób, które naprawdę stoją na stanowisku wyżej. Pozytywna niespodzianka, to tutaj są jakieś umowy, jakieś rozwiązania. Być może są to sprawy sądowe, które zakończą się na waszą korzyść. A, a może to są jakieś egzaminy, a może to są jakieś, ym, jeżeli zdajecie egzaminy, a może jest to jakaś nauka, a może jest to jakaś umowa. To są wszelkiego tego typu rzeczy, więc e, tam, gdzie jest to powiązane właśnie z mową, z nauką, a, ale też ze sprawami sądowymi, e, to tutaj możecie oczekiwać takiego pozytywnego obrotu spraw, zwłaszcza że mamy tutaj ALGIZ, która was chroni. Więc wykorzystajcie tą ALGIZ, tak? Proście o tą energię wyższą, żeby was tutaj chroniła w tym roku. Ale to też mogą być takie właśnie nieoczekiwane, pozytywne wiadomości. Coś nagle do was przyjdzie i zdacie sobie sprawę, że wow, ale fajnie, super, że to się wydarzyło, tak? Takie jakby naprawdę pozytywne rozwiąza- rozwiązania. Z czym trzeba się zmierzyć? Zmierzyć trzeba się będzie albo z czymś, co dotyczy nieruchomości, czyli może sprzedaż domu, może jakiejkolwiek nieruchomości, nie musi być dom, ale to jest sprzedaż, albo to jest właśnie przeprowadzka, wynajem, albo to może być coś, co na przykład, co mówi o rodzinie, że trzeba będzie się zmierzyć właśnie, um, trudno powiedzieć, żeby się mierzyć z rodziną, bo to takie nie do końca fajne i nie do końca pozytywne. Natomiast powiedziałabym, że trzeba będzie się być może zmierzyć z kimś z rodziny, tak? Może tutaj zawalczyć o siebie.
Tak bym tutaj powiedziała. Ale mogą to być bardzo też sprawy związane, no bo zobaczcie, mam tutaj wyższa instancja, mam tutaj nieruchomości, a tu mam sprawy sądowe. Jakby coś, jeżeli o coś walczycie, albo jeżeli tutaj chcecie coś um, wnieść do sądu w tym roku, albo nie wiem, sprzedać, kupić cokolwiek, to jest to dobry czas, bo macie tutaj naprawdę ogromne wsparcie, tak? Więc być może nie będzie to łatwe, natomiast rezultat tego powinien być dla Was pozytywny, tyle że trzeba będzie się odwołać po prostu do instancji wyżej. Um, to na co uważać? E, na to, żeby po prostu um, być cierpliwym, ale też na przeszłość. Tutaj nie wracać do tego, co było. Mam wrażenie, że coś tutaj z przeszłości może chcieć jeszcze gdzieś wywrzeć na Was wpływ i to może być właśnie coś z, coś od Waszej rodziny, ale też coś, co dotyczy, właśnie, wybaczcie, coś, co dotyczy um, tutaj jakiejś nieruchomości, coś, co dotyczy przeszłości. Coś takiego mi się tutaj pokazuje, więc też może to tego dotyczyć. I na to trzeba po prostu uważać, żeby też, to są, mogą być też sprawy u Was karmiczne, ale ja bym powiedziała, że nie wracać do tego, co było. Co było, to było, zamknąć ten rozdział i po prostu tego nie rozgrzebywać. Poprosić energię wyższe o to, żeby się zaopiekowały tą przeszłością Waszą dla Was, a Wy ruszajcie do przodu. Potencjały do wykorzystania, macie tutaj pustą runę. Za wiele Wam tutaj w tym temacie nie mogę powiedzieć, bo e, coś czuję, że Wy same jeszcze tego nie wiecie, że nie wiecie, co macie, a, a macie naprawdę wiele, bo tutaj przy tej runie Mannaz to Wy jesteście naprawdę osobami na mm, oświeconymi, bym powiedziała, osobami, które mają naprawdę spory intelekt, które mają duże możliwości, które, które posiadają dużą wiedzę, tylko same sobie z tego nie zdają sprawy, ile są warte. I moim zdaniem to jest coś, co w tym roku sami będziecie sobie udowadniać. Wasze potencjały, wasze możliwości, wasze skupienie się, wasza um, możliwość podjęcia działań, tak? I przyjrzenia się temu. Więc coś mi się wydaje, że tak jak Wszechświat mówi, ja będę się przyglądał tobie, tak wy też będziecie musiały w tym roku przyjrzeć się sobie jak, jak w lustrze, tak? I popatrzeć na siebie i zastanowić się, co ja takiego mam, co potrafię, czym mogę się dzielić, być może czego mogę się jeszcze nauczyć. To jest też takie odkrywanie siebie. Zobaczcie, mamy ANSUZ, czyli takie grzebanie, poszerzanie wiedzy, przyswajanie tej wiedzy i jakby odkrywanie tego, co w was jest, co w was siedzi, co może wam tutaj pomóc. Więc jak najbardziej um, ciekawie dla was tutaj z tymi potencjałami. Rada od run jest URUZ, czyli pozostań uziemionym. Z jednej strony skup się na zdrowiu i tego zdrowia bym tutaj nie lekceważyła.
skoro jest to rada od run, ale z drugiej strony to też jest taka prośba do Was, wy, które uwielbiacie powietrze, uwielbiacie tą po prostu taką, ja Was zawsze, bliźnięta, zawsze widzę takie lotne, takie sprytne, takie um, trochę takie wszędobylskie, że wy wszędzie wiecie co, wy potraficie i to, i to, i to, jakbyście mieli to takie, taką łatwość w tym, tak, byciu i, i przyglądaniu się rzeczywistości z różnych poziomów. Natomiast e, i gdzieś taką chęć pozostawania w tym świecie duchowym, a tu trzeba by było jednak po prostu stanąć mocno na ziemi. I tu jest ta runa URUZ, która mówi o uziemieniu, o docenieniu siebie, o skupieniu się na, na, tej, na tym gruncie, na tym, że oprócz tego świata duchowego istnieje też, zwłaszcza dla Was w tym roku, świat materialny. Świat, w którym trzeba by się było skupić na ugruntowaniu tej rzeczywistości, na swoich, swoich potrzebach, na realizacji swoich marzeń. A dlaczego? Dlatego, że URUZ jest kartą spełniania marzeń. URUZ jest kartą, która mówi, że te marzenia, te myśli, te e, możliwości, które mamy, to co chcemy, żeby się wydarzyło, e, to jak najbardziej może się spełnić, ale to wy musicie po prostu coś tutaj z tym zrobić. I runy też wam tutaj przypominają, to jest czas na ciebie. Stań tutaj mocno na ziemi, przyjrzyj się sobie, jakby przejrzyj na oczy trochę, tak? Bo wy tak, nie widzicie swoich potencjałów, um, fruwacie tutaj bardzo wysoko, a tu trzeba po prostu stanąć mocno na ziemi, przejrzeć na oczy i przyjrzeć się tej rzeczywistości. To jest taki trochę dla was rok, w którym wy będziecie po prostu mocno stali na nogach i patrzyli się. Zobaczcie, to jest runa, która jakby mówi o tym, co w umyśle, tak? Co w przestworzach, a druga, która mówi stań mocno na ziemi. I tylko kiedy wy znajdziecie tutaj równowagę i balans w tym, co tutaj widać, to tylko wtedy poczujecie się po prostu zrównoważeni. Nie można przebywać za bardzo tu albo za bardzo tu. Najważniejsze, żeby odnaleźć ten balans, a wtedy pewnie pokażą się też wasze potencjały. I druga rzecz, nie wracajcie ciągle do tego, co było. Po prostu nie wracajcie. Um, jeżeli przyjdzie takie coś do was z przeszłości, to też bądźcie na to otwarci, jednak przyjrzyjcie się temu i odpuśćcie, tak? Okej, zdarzyło się, było, zadziało, ale to już było. I z drugiej strony, jeżeli są bliźniaki, które są pracoholikami, to też tutaj jest prośba do was, żebyście jednak się ogarnęli i odpuścili trochę, bo to nie, niekoniecznie na to powinniście tutaj uważać. I zobaczymy, jaki anioł będzie wam towarzyszył w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Archanioł Gabriel mówi o zadaniach przed naszym urodzeniem, jakie czekają nas w życiu. Dokładnie, czyli komunikacja z wyższą istotą, komunikacja tutaj z Bogiem, ze źródłem, jakkolwiek to nazwiecie. I być może to jest właśnie to, to jest też ta jera, to z czym przyszliście, te karmiczne obciążenia, które mówiłam. A może nie dostrzegacie swoich potencjałów, ponieważ albo za bardzo siedzicie w tej przeszłości, albo właśnie to ona was ogranicza i warto by było ją sobie pooczyszczać, tak? Ale skoro macie tutaj tak silnego anioła jak Archanioł Gabriel, współpracujcie z nim, poproście go, żeby pomógł wam poradzić sobie z tym, tak? Żeby powiedział wam, jakie zadania macie do wykonania, co tutaj można z tym zrobić, żeby pomógł wam oczyścić te karmiczne naleciałości, które jeszcze w tym roku mogą się pokazywać po to, żeby ujawniły się także wasze potencjały. Także ja wam życzę cudownego roku jeszcze raz. Bądźcie po prostu bliźnięta szczęśliwe. Trzymajcie się. Pa.